Pomyśl tylko, że istnieje naukowo potwierdzony sposób, aby zatrzymać i nawet odwrócić proces utraty mięśni. Ten sam, który po sześćdziesiątce stopniowo zabiera ci siłę, równowagę i samodzielność. Naukowe badania pokazują wyraźnie, po pięćdziesiątym roku życia tracimy średnio około trzy procent masy mięśniowej w każdym roku. Z czasem coraz trudniej pokonać schody, wstać z fotela czy utrzymać stabilną postawę. Dobra wiadomość jest taka, że możesz to powstrzymać, i to w bardzo prosty sposób. Wystarczy pięć łatwych, sprawdzonych przez ekspertów ćwiczeń, które wykonasz w domu, bez żadnego sprzętu i bez wychodzenia na siłownię. Te ćwiczenia trafiają dokładnie w sedno, budują siłę mięśni, wzmacniają centrum ciała i przywracają energię, której mogłeś już dawno nie odczuwać. Chcesz poznać pięć ruchów, które naprawdę mogą zmienić twoje życie na lepsze? Jeśli myślisz, że trening po sześćdziesiątce musi być skomplikowany, jesteś w błędzie. Pierwsze z nich to przysiad z oparciem na krześle, jedno z najłatwiejszych i jednocześnie najbardziej efektywnych ćwiczeń domowych. To dokładnie ten sam ruch, który wykonujesz codziennie wstając od stołu, z kanapy czy z fotela. Wszystko zależy od siły nóg i pośladków. Kiedy tej siły brakuje, nawet kilka schodków staje się problemem. Dlatego to ćwiczenie jest prawdziwym skarbem dla każdego, kto trenuje w domu. Regularne przysiady z krzesłem wzmacniają mięśnie ud, pośladków oraz cały korpus, czyli duże grupy odpowiedzialne za stabilność całego ciała. Poprawiają ruchomość bioder i kolan, pomagają lepiej utrzymywać równowagę i znacząco obniżają ryzyko upadków. Dla osób chcących budować mięśnie i jednocześnie spalić nadmiar tłuszczu to doskonały punkt startowy, angażuje cały dół ciała i wyraźnie przyspiesza metabolizm. Wykonanie jest banalnie proste. Stań przed stabilnym krzesłem, ustaw stopy na szerokość bioder lub barków i powoli opuszczaj ciało, jakbyś chciał usiąść. Muzyka. Możesz całkowicie usiąść i wstać albo tylko lekko dotknąć siedziska i od razu się podnieść, to da większe napięcie. Pięty cały czas zostają na podłodze, kolana nie wychodzą przed palce stóp. Na początek wystarczy własna masa ciała. Zacznij od, od ośmiu do dziesięciu powtórzeń, stopniowo dochodząc do piętnastu i więcej. Już niedługo zauważysz, jak mięśnie stają się twardsze, a ciało odzyskuje dawną sprawność. Wielu osobom wydaje się, że pompki to domena młodych i wysportowanych, ale nic bardziej mylnego. Pompki przy ścianie to świetna, całkowicie bezpieczna odmiana klasycznego ćwiczenia, idealna dla każdego, kto chce wzmacniać górną część ciała bez obciążania stawów. W codziennym życiu siła ramion i klatki piersiowej jest nieoceniona, przy noszeniu zakupów, otwieraniu ciężkich drzwi czy podnoszeniu się z łóżka. To ćwiczenie przygotowuje cię właśnie na takie sytuacje i sprawia, że ciało staje się bardziej wytrzymałe. Regularne pompki przy ścianie rozwijają mięśnie klatki piersiowej, ramion i barków, te, które odpowiadają za wyprostowaną, pewną sylwetkę.
Z czasem poprawia się też oddech, staje się głębszy i spokojniejszy, a pojemność płuc rośnie. To nie tylko sposób na ładniejsze ramiona. Pompki przy ścianie mocno angażują głębokie mięśnie tułowia, które stabilizują całe ciało. Dlatego to jedno z najbardziej uniwersalnych ćwiczeń, jakie możesz włączyć do domowego treningu. Jak je wykonać? Stań mniej więcej krok od ściany, połóż dłonie płasko na wysokości i szerokości barków, potem powoli uginaj łokcie, zbliżając klatkę piersiową do ściany. Następnie kontrolowanie odepchnij się z powrotem, trzymając ciało w prostej linii, bez wyginania pleców czy zapadania bioder. Na początek wystarczy od ośmiu do dwunastu powtórzeń, później możesz dojść do od piętnastu do dwudziestu. Kiedy poczujesz się silniejszy, odsuwaj się dalej od ściany lub przejdź na pompki przy blacie stołu. To zwiększy intensywność i jeszcze lepiej rozwinie mięśnie. Niektóre ćwiczenia wyglądają skromnie, ale kryją w sobie ogromną siłę i mostek pośladkowy zdecydowanie do nich należy. Ten ruch jest tak naturalny jak podnoszenie się z podłogi, a jednak w dzisiejszych czasach wykonujemy go zdecydowanie za rzadko. A przecież to podstawa zdrowych pleców i mocnych pośladków, mięśni, które codziennie chronią nas przed bólem podczas chodzenia, stania czy podnoszenia przedmiotów. Zaniedbanie ich prawie zawsze kończy się dolegliwościami w dole pleców, choć można temu łatwo zapobiec. Regularny mostek pośladkowy wzmacnia pośladki, dolny odcinek pleców i cały korpus, działa jak naturalny pas stabilizujący ciało. To świetny wybór dla każdego, kto chce jednocześnie redukować tkankę tłuszczową i budować masę mięśniową, bo aktywuje jedne z największych mięśni w organizmie. Dodatkowo zwiększa stabilność kręgosłupa i zapobiega bólom pleców wynikającym ze słabej muskulatury. To naprawdę wartościowe ćwiczenie w każdym wieku. Technika jest bardzo łatwa. Połóż się na plecach, zegnij kolana, stopy płasko na podłodze na szerokość bioder, ręce luźno wzdłuż tułowia. Powoli unieś biodra, aż ciało stworzy prostą linię od barków do kolan. Napnij pośladki, wciągnij brzuch i przytrzymaj od dwóch do trzech sekundy, czując pracę mięśni. Potem powoli opuść biodra, ale nie kładź ich całkowicie na podłogę. Na początek od dziesięciu do dwunastu powtórzeń, później zwiększ do od piętnastu do dwudziestu. Kiedy będziesz silniejszy, możesz unieść jedną nogę lub dodać lekki ciężar na biodra. To przyspieszy postępy. Łydki często są niedoceniane, a przecież to one wykonują ogrom pracy każdego dnia. Każdy krok, każde sięgnięcie na palcach po coś z wyższej półki, to zasługa silnych łydek. Gdy słabną, chód staje się mniej pewny, kostki tracą stabilność, a ryzyko potknięcia rośnie.
Wspięcia na palce to jedno z najłatwiejszych ćwiczeń, które możesz robić dosłownie wszędzie, na przystanku, przy myciu zębów czy czekając na czajnik. Regularne wspięcia nie tylko wzmacniają łydki, ale też wyraźnie poprawiają krążenie w nogach, szczególnie ważne dla osób dużo siedzących lub odczuwających ciężkość nóg. Wzmacniają staw skokowy, poprawiają równowagę i dają większą pewność nawet na nierównym terenie. Dla tych, którzy chcą budować mięśnie i jednocześnie zwiększać codzienną sprawność, to idealne uzupełnienie treningu. Mały ruch, a daje naprawdę duży efekt. Mocne łydki wspierają cały układ ruchu i chronią przed urazami. Jak to zrobić? Stań prosto, możesz oprzeć jedną rękę o ścianę lub krzesło dla równowagi. Powoli unoś pięty, stając na palcach i napinając łydki. Potem opuść pięty i dodatkowo unieś palce stóp. Pięty zostają na ziemi, to aktywuje też mięśnie przednie goleni. Wykonaj od piętnastu do dwudziestu powtórzeń w spokojnym tempie. Chcąc zwiększyć trudność, stań na krawędzi schodka. Wtedy pięty mogą opaść niżej i mięśnie popracują jeszcze mocniej. Z pozoru zwykły ruch staje się potężnym narzędziem do codziennego wzmacniania ciała. Jeśli istnieje ćwiczenie angażujące całe ciało jednocześnie, to zdecydowanie jest nim deska. Na pierwszy rzut oka wydaje się banalna, ale w rzeczywistości to prawdziwy sprawdzian siły, wytrzymałości i skupienia. W codziennym życiu stabilny korpus przydaje się niemal ciągle, przy wstawaniu, noszeniu torby z zakupami, schylaniu się czy zwykłym staniu. Deska rozwija właśnie tę stabilność, wzmacniając ciało od wewnątrz i czyniąc je bardziej odpornym na codzienne obciążenia. Regularna deska wzmacnia mięśnie brzucha, pleców, pośladków i ramion, cały tułów, który odpowiada za postawę i ogólną siłę. Te mięśnie współpracują jak dobrze zgrany zespół, chroniąc kręgosłup i poprawiając równowagę. To jedno z najskuteczniejszych ćwiczeń zarówno w domu, jak i na siłowni. Muzyka, dla osób chcących budować mięśnie, poprawiać sylwetkę i zwiększać stabilność, deska jest idealnym wyborem. Kształtuje ciało, wzmacnia je i uczy pełnej kontroli bez zbędnych ruchów. Technika wymaga koncentracji. Połóż się na brzuchu, oprzyj ciężar ciała na przedramionach i palcach stóp. Łokcie dokładnie pod barkami, ciało w jednej prostej linii od głowy do pięt. Nie pozwól biodrom opadać ani się unosić. Napnij brzuch, pośladki i ramiona, muzyka, utrzymując pozycję. Zacznij od dwudziestu sekund, oddychaj spokojnie i stopniowo wydłużaj czas do trzydziestu, czterdziestu sekund lub dłużej. Poczujesz palenie w mięśniach, ale z każdym treningiem siła będzie rosła. Deska pokazuje, że prawdziwa moc tkwi w wytrwałości i spokoju. Teraz znasz pięć ćwiczeń, które naprawdę mogą wszystko zmienić. Sama wiedza jednak nie zbuduje mięśni, nie doda siły ani niezależności. Muzyka, pytanie brzmi, zaczniesz już dzisiaj, czy będziesz patrzeć, jak z roku na rok ciało traci swoją sprawność? Co cię powstrzymuje przed tym, by jutro rano zrobić pierwsze powtórzenia?
Wyobraź sobie, jak będziesz się czuł za trzy miesiące. Silniejszy, bardziej sprawny i pełen pewności siebie. To nie marzenie, to efekt regularnego treningu, dostępnego dla każdego, niezależnie od wieku czy aktualnej formy. Twój organizm tylko czeka na sygnał, by ruszyć do przodu. Na co więc jeszcze czekasz? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o treningu, zdrowym ruchu i skutecznym budowaniu mięśni, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj znajdziesz praktyczną wiedzę, która naprawdę zmienia życie. Krok po kroku, ruch po ruchu. Zacznij dzisiaj, twoje ciało jest na to gotowe.